Siemaneczko, witam Cię w czterdziestym trzecim już odcinku podcastu Trenera Personalnego, gdzie rozmawiamy sobie na tematy związane z poprawą naszej sylwetki. A dzisiaj powiem Ci, dlaczego na początku no, są jakieś tam efekty i nagle pojawia się jakaś ściana, nie? I że tego progresu nagle nie ma, że te pomiary zaczynają zwalniać, w sensie już tak nie rosną jak rosły wcześniej, lub nawet się zatrzymują. No i co powinniśmy wtedy robić? Więc ten problem, że nagle przestajesz rosnąć, dotyczy naprawdę sporej e, ilości osób. No i teraz właśnie sobie pogadamy, no co robić w takiej sytuacji. I tak, pierwsza rzecz, którą trzeba będzie prawdopodobnie zrobić, oczywiście tutaj będzie to zależało już od indywidualnego aspektu danej osoby, ale bardzo często osoba dodaje sobie kalorii, wchodzi na tą nadwyżkę, no i to nie jest tak, że te kalorie będą <laughs> do końca Twojego życia tą nadwyżką. Im wzrasta Twoja masa ciała, tym Twoje zapotrzebowanie też rośnie. Czy zmienia się na przykład Twoja aktywność zawodowa, czy ogólnie fizyczna. Więc może być tak, że trzy tysiące trzysta było Twoją nadwyżką, a załóżmy trzy tysiące jest Twoim zapotrzebowaniem. Nie wiem, załóżmy nabierasz tej masy mięśniowej też przy okazji tkanki tłuszczowej i nagle te trzy tysiące trzysta robi się Twoim zapotrzebowaniem i będziesz musiał z czasem znowu sobie dodać na przykład te dwieście trzysta kalorii. Więc taką pierwszą rzeczą, która może powodować, że nagle te Twoje efekty się zatrzymały, jest po prostu to, że już nie masz tej nadwyżki. Więc co trzeba będzie zrobić? No dodać kalorie i tutaj w tym przypadku najlepiej dodawać to zawsze z węglowodanów. I najczęstszym przypadkiem właśnie będzie to, więc jeśli twoja, twoje, twoje, twoje pomiary, twoja waga, średnia waga tygodniowa stoją w miejscu przez jakiś tam czas, na przykład trzy tygodnie lub miesiąc, <laughs> czy nawet więcej, no to zacznij od tego, że dodasz sobie te dwieście trzysta kalorii, no i musisz dać sobie czas, żeby obserwować, co się dalej dzieje. Jeśli załóżmy to, że tak powiem, jest zostało spełnione, czyli na pewno masz nadwyżkę, to może być jakaś szansa, że ta objętość treningowa, którą miałeś do tej pory, już za bardzo nie jest dla twojego organizmu, dla ciebie tak, takim bodźcem do wzrostu, więc kolejną rzeczą będzie zwiększenie objętości treningowej. No poprzez dodanie serii, no, no głównie <laughs> przez to się zwiększa objętość, przez dodanie serii, ale możesz na przykład dodać jakby tę serię, dodając kolejny trening w tygodniu. Czyli załóżmy, jak trenowałeś trzy razy w tygodniu, dwa razy w tygodniu, no to dokładasz sobie jeszcze jedną jednostkę treningową, no tym samym dokładasz też ilość serii na poszczególną, e, poszczególną grupę mięśniową. Więc możesz właśnie zwiększyć częstotliwość trenowania mm, na siłowni, albo po prostu jeśli trenujesz cztery razy w tygodniu czy trzy razy w tygodniu, to do, do tej ilości treningów po prostu dokładasz mm, dwie, trzy serie na, na poszczególne grupy mięśniowe, no i obserwujesz, co się dzieje. No i tutaj musisz dać sobie troszeczkę czasu, żeby to zaobserwować, no bo no, mięśnie nie, mięśnie nie rosną z dnia na dzień, więc daj sobie ze trzy miesiące, może deczko więcej, ale raczej daj sobie trzy miesiące i, i patrz, czy coś się zmienia. Zanim przejdziemy do trzeciej rzeczy, szybko Cię poinformuję, że jeśli mnie słuchasz i ufasz jakby mojej wiedzy, to chcę Ci się odwdzięczyć po prostu kodem rabatowym na dziesięć procent na moje produkty cyfrowe, więc na przykład gotowe plany treningowe z priorytetem na klatę, czy, czy na przykład kurs o redukcji, e-booka z ćwiczeniami kupisz dziesięć procent taniej z kodem podcast dziesięć. Oczywiście w przyszłości będą również inne rzeczy, więcej będzie planów treningowych, ale to w niedalekiej przyszłości. Idąc dalej do tego trzeciego punktu, może możemy pójść bardziej w drugą stronę. Przed chwilą powiedzieliśmy o tym, żeby zwiększyć objętość, a może jest też tak, że ty masz tą objętość za dużą i po prostu ty nie jesteś w stanie się regenerować, przez co jakby stoisz w miejscu, może nawet notujesz regres, bo załóżmy, że trenowałeś na danej objętości, niech to będzie, nie wiem, czternaście serii w skali tygodnia na klatę, tak sobie ustalmy. I nie wiem, nagle ci się zmieniła praca i z siedzącej pracy zrobiła ci się fizyczna praca, że nie wiem, codziennie harujesz na budowie, załóżmy. No i twój potencjał regeneracyjny, no, jest zdecydowanie już gorszy i taka objętość, te czternaście serii załóżmy tą partię, może nagle być za duża. Przez co właśnie się zatrzymałeś, no bo jesteś przemęczony i finalnie ciężko ci doświadczyć tego odpowiedniego bodźca na treningu. Więc w takim przypadku warto będzie z tej objętości zejść i wtedy obserwować, czy coś się zmienia pod względem pomiarów, samopoczucia, czy patrząc na sylwetkę. Więc jak widzisz, no tutaj to będzie bardzo mocno zależało od właśnie tych indywidualnych aspektów, że tak powiem, życiowych. Kolejną czwartą rzeczą, którą musisz po prostu wiedzieć, że takie coś występuje, to jest to, że im dalej idziemy w las, im więcej mamy masy mięśniowej na sobie i mamy większe doświadczenie treningowe, tym coraz ciężej nam będzie zbudować tej masy mięśniowej. Więc jeśli miałeś na początku kozacki progres w pierwszym roku, to uwierz mi, ale w drugim, pomimo tego, że będziesz robił dobrą robotę, to takiego samego progresu no, mieć nie będziesz. Bo im więcej mamy masy mięśniowej na sobie, no tym, żeby dołożyć kolejne kilogramy, będzie coraz ciężej. Więc e, czasami to nie jest tak, że ty robisz coś źle, po prostu zrobiłeś już kawał dobrej roboty, no ale ten potencjał rozwoju, że tak powiem, organizmu w kontekście budowania masy mięśniowej jest normalny, że on będzie zwalniał. I tutaj posłużę się takim jednym badaniem. Oczywiście wszystko wyciągam teraz z głowy, nie mam tego przed sobą. I w przypadku, kiedy byś robił wszystko optymalnie, miałbyś też dobrą genetykę, to w pierwszym roku swoich treningów jesteś w stanie zbudować tam te do dziesięciu kilogramów masy mięśniowej. Biorąc pod uwagę, że wszystko robisz dobrze, czyli że się ryż zgadza, że zawsze jest jedzenie bardzo dobre, kaloryka się zgadza i tak dalej. Natomiast w drugim roku już to praktycznie, praktycznie będzie dwa razy mniej. Więc Nawet jak ta osoba będzie robiła kozacką robotę przez kolejny rok, to już nie będzie w stanie zbudować naturalnie tyle samo mięśni, co w pierwszym roku. I z każdym rokiem będzie to coraz mniej, aż dojdzie do takiego poziomu, że w skali roku będziemy budować jeden kilogram masy mięśniowej, więc jeśli masz już na sobie dużo mięśni i no patrzysz w lustro, widzisz, ale jestem dowalony byczek i, natural, i jestem naturalny, no to, to, to jest już normalne, że zbudowanie kolejnych mięśni będzie trudniejsze, będzie wymagało od ciebie jeszcze mądrzejszej i trudniejszej pracy i bardziej grzebaniem właśnie w planie treningowym, żeby, nie wiem, no, dodawać na przykład jakieś zaawansowane metody e, treningowe. I ostatnią taką rzeczą, którą Ci powiem, e, jest to, żeby sprawdzać, czy na pewno R I R się zgadza. Bo na początku ten potencjał siłowy do rozwoju no, jest bardzo dobry, a potem może być tak, że osoba, załóżmy, nie wiem, robiła cały czas na wyciskanie, załóżmy, sztangi, sztangą sześćdziesięciokilową i na samym początku był to dla niej problem. W sensie mam, mam, był problem, mam na myśli, że było ciężko i załóżmy ten R I R był dwa, załóżmy trzy, czyli dosyć okej, tak to określę, do rozwoju mięśni. Ale to nie jest tak, że ta ilość kilogramów na sztandze będzie zawsze dla Ciebie tym R I R-em trzy. Oczywiście to będzie też zależne od e, dyspozycji dnia na przykład, no ale im jesteś bardziej, im, im rośniesz, im stajesz się silniejszy, no to te sześćdziesiąt kilo już nie będzie dla Ciebie takim odpowiednim bodźcem. Będziesz musiał siłą rzeczy zwiększyć ciężar albo zakres powtórzeń, żeby znowu do tego R I R-u wrócić, który był wcześniej. I właśnie niektórzy trenują w taki sposób, że zawsze trenują danym, dane ćwiczenie tym samym ciężarem i nie próbują w żaden sposób progresować. Więc na samym początku będzie to dla Ciebie jakaś stymulacja, później organizm się zaadaptuje do tego, coś tam nadbuduje masy mięśniowej, trochę siły, ale potem to już będzie, wiesz, dla ciebie, dla ciebie za leciutkie i będziesz sobie tylko tam majtał tym. Więc musisz zawsze zwracać uwagę w przypadku treningu pod sylwetkę, żeby być no, blisko tego upadku i żeby ten R I R jeden, dwa, trzy w tych ćwiczeniach był. Bo jeśli ty sobie majtasz sztangą, hantlem i odkładasz i w ogóle nie widać po tobie, żebyś był jakkolwiek <laughs> wzruszony tą serią, no to tutaj też może być problem tego, że nagle przestałeś po prostu rosnąć. Jeśli masz jakieś pytania właśnie odnośnie tego tematu, który tutaj poruszyłem, to pamiętaj, że możesz do mnie zapisać się na darmową konsultację. Link do niej znajdziesz w opisie tego podcastu. Tymczasem dziękuję Ci bardzo za odsłuchanie tego odcinka. Podeślij ten odcinek osobie, która ma problem <laughs> właśnie z tym, że nagle przestała rosnąć i mam nadzieję właśnie, że ten odcinek podcastu jej pomoże, jak i pomógł Tobie. Do usłyszenia w następnym odcinku w niedzielę o godzinie dziesiątej. Trzymaj się, cześć!